Dzień dobry wszystkim Państwu. Witam serdecznie na otwarciu wystawy. I powiem szczerze, zastanawiałem się, jak zapowiedzieć dzisiejszego gościa, dzisiejszego artystę. Można opowiadać różne historie. Ile ma lat, gdzie studiował, jaką profesję, czy co w tej swojej sztuce pokazuje. Ale doszedłem do wniosku, że można to spuentować w sumie jednym zdaniem. Wynotowałem sobie i tu prosiłbym artystę, żeby potwierdził to, co będę mówił. Jednym zdaniem. Puenta cała życiorysu. Miłośnik poezji na pewno. Piewca urody motyli nosorożców.
Zgadza się. Chociaż nie wygląda.
Subtelny prowokator. Instruktor sztuk walki. Artysta malarz. A kto? No to było. To było. A kto? Ryszard Grzyb. Witam serdecznie dzisiejszego artystę.
Dziękuję.
Artysta, który jest też i kuratorem swojej wystawy. Witam pana dyrektora Łukasza Rudeckiego i koordynatora wystawy Mariusza Jończego. A proszę państwa, a może później to zostawię sobie. Na resztę podziękowań i to, co trzymam w ręce, to ja państwu później powiem po Ryszardzie. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, bardzo miło, że tak pan ładnie tutaj powiedział. Ja chciałem przede wszystkim podziękować elektrowni, mówiąc tak najogólniej, i szczegółowo chciałbym podziękować Mariuszowi Jończemu za pomoc w organizowaniu tej wystawy i jakby szeroko rozumianą, bo całą logistykę wziął na siebie i również bardzo pomagał mi przy wieszaniu wystawy. Myślę, że sam bym tej wystawy tak sprawnie nie powiesił, jak nie z jego pomocą. I chciałbym też bardzo podziękować Marcinowi Kucewiczowi za projekt katalogu, bo rzeczywiście się bardzo udał. Jak chodzi o samą wystawę, to ta wystawa <clears throat> składa się w przeważającej części z obrazów z ostatnich 20 lat i są to jakby różne serie obrazów, bardzo różne. I do tego jest kilka obrazów z lat 80., które są takim jakby kontrapunktem i pewnym rodzajem odniesienia do tego, co jest w tych obrazach nowszych.
Przeczytam teraz taki wiersz, który napisałem w 2004 roku. On się nazywa Litania Malarza. I to jest taka wymienianie rzeczy, których nie można malować i trzeba to rozumieć à revoir, że właściwie można malować wszystko, tylko jeden warunek jest do tego potrzebny, że trzeba to robić z autentycznego poszukiwania piękna, tajemnicy, czegoś, co jest interesujące dla danej osoby i tylko dla danej osoby, bo każdy z nas jest indywiduum. Jeżeli zaczynamy się za bardzo dostosowywać do otoczenia, to tracimy tą indywidualność. Litania malarza. Nie malować zwierząt, nie malować ludzi, nie malować martwych natur, nie malować pejzaży, nie malować struktur, nie malować dekoracji, nie malować zdarzeń z prywatnego życia ludzi, nie malować wydarzeń politycznych, nie malować scen historycznych, nie malować ptaków i ryb, nie malować uczuć, nie malować architektury, nie malować abstrakcji, nie malować marzeń, nie malować niewiedzy, nie malować wiedzy, nie malować nicości, nie malować fantazji, nie malować plam ani linii, nie malować zjawisk atmosferycznych, nie malować seksu, nie malować narodzin, nie malować śmierci, nie malować pragnień, nie malować strachu. I jeszcze chciałem dodać, że w tym katalogu są bardzo dobre teksty, które dotyczą pewnych grup obrazów i ta koncepcja katalogu jakby powstawała w mojej głowie przez lata i tutaj jakby też szczęście temu sprzyjało, że doszło do tego, że ten katalog powstał i są teksty, które właśnie taki tekst wstępny, który proponuje całościowe spojrzenie na moją twórczość i teksty, które obejmują poszczególne serie, mówiąc w skrócie, obrazów, które tutaj można Państwu zobaczyć. No i co tam jeszcze? Mogę powiedzieć, że w oglądaniu malarstwa jest najważniejsze oglądanie i czasami trzeba zapomnieć troszkę o tej wiedzy, którą posiadamy, żeby pozwolić sobie, żeby obraz na nas działał i no i tyle. Zapraszam do oglądania wystawy. Wszystkim życzę dużo sukcesu. <laughs>
Cóż ja mogę powiedzieć o tak znanym artyście? Cieszę się, że udało nam się namówić Ryszarda na to, żeby zrobił indywidualną wystawę w Radomiu. Aczkolwiek jak uważni sympatycy naszej instytucji pewnie wiedzą i pamiętają, że jego obecność zaznaczona była i przy okazji Ikon Zwycięstwa, wziął udział w powstaniu sztuki, zrobił swój mural parę lat temu i wystąpił razem z pędzlami. Dzisiaj duża indywidualna wystawa pokazująca Ryszarda Grzyba działającego samodzielnie. Bardzo często przyjęło się to, że interesują nas tylko obrazy z okresu grupy. Tymczasem ta wystawa pokazuje, że późniejsza twórczość Ryszarda Grzyba jest tak samo interesująca, ciekawa, choć na pewno w stosunku do okresu młodzieńczego inna. Ale tutaj myślę, że te różnice nie przeszkadzają nam w tym, żeby cieszyć się przygodą z tą twórczością, zwłaszcza z tego powodu, że jest ona tak wielowątkowa, różnorodna, żywa, dynamiczna. Zachęcam Państwa do tego, bo dzisiaj jest wernisaż, to jest dzień spotkania, emocji, uścisków, zbierania autografów, oglądania książki. Natomiast mam nadzieję, że wygenerujecie jakiś czas, który pozwoli Wam przyjść tutaj samodzielnie i meandrować w tych salach. Niby teoretycznie jest jakiś kierunek zwiedzania, ale najlepiej zagubić się w tym wszystkim i po prostu cieszyć oko, duszę, czerpać z tego, ile się da. Wiem, bo już rozmawiałem z dyrektorem Łukaszem, że to jest taki początek odwiedzin artystów ex-grupy w Radomiu, bo chyba mogę zdradzić, że w przyszłym roku będzie pokazywana twórczość kolejnego z nich. Nie zdradzę nazwiska, żeby troszkę tajemnicy zostawić i myślę, że możemy liczyć na to, że w kolejnych sezonach kolejnych twórców grupy będziemy tutaj oglądać.
To tym kolejnym będę ja znowu. <laughs>
Na całej powierzchni. <laughs>
No tak, czyli już tajemnica została zdradzona. Szanowni Państwo, nie przedłużając, zapraszamy serdecznie do kontemplowania tej sztuki. Na górze mamy także wystawę młodszego pokolenia. Świetna konfrontacja, zestawienie klasyka z osobą, która jest nieco, nieco młodsza. Proszę Państwa, także chciałbym podziękować ze swojej strony całemu zespołowi w Elektrowni, bo wydawnictwo to jest cały zespół, który nad tym pracował, a to jest wyjątkowa, wielka praca, także tu wszystkim dziękuję, pracownikom technicznym, także merytorycznym wszystkim. Dziękuję bardzo.
A ja się, proszę Państwa, jeszcze poprawię, bo zapomniałem o jednej osobie przywitać. Bliskiej sercu Ryszarda, żonie,
Muzie, muza moja to jest.
pani Jolanto, witam serdecznie.
Można ją łatwo poznać, ma taki sam kolor jak ja.
Z tej samej drużyny.
Proszę Państwa,
Można składać gratulacje mojej żonie, naprawdę.
a to jest to, co odwracałem, nie pokazując, co już i dyrektor Rudecki powiedział. Podziękowania, tak, to jest praca zespołowa, ale jakby projekt graficzny to jest Marcin Kucewicz i to jest Kamila Bulzacka, która nad tym pracowali. Cały zespół techniczny, jeśli chodzi o wieszanie, o przywózkę tego wszystkiego, logistyka. Jest tu też chyba gdzieś Kinga Adamiec, która no, włożyła też sporo pracy, żeby to wszystko spiąć i dograć terminy.
Dokumenty.
No i to już padło. Mariusz Jończy, który też pieczę nad tym całą trzymał, żeby przywieźć to wszystko i to, żeby się znalazło. Czasami to.
Ja mam jeszcze jedną rzecz.
Ja też jeszcze muszę podziękować.
No to dobra. To najpierw
Nie da się, proszę Państwa.
Ja jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem, bardzo ważnej. Ja chciałem sobie też podziękować.
kończące się obrazy.
<laughs>
No tak, bo Ryszard przekonał mnie, że jest najlepszym malarzem w Polsce, a mając świadomość, że ma do tego jeszcze czarny pas karate, to ja tego nie weryfikuję. Natomiast, proszę Państwa, oczywiście w ramach podziękowań, wiadomo, dyrektorzy, marszałek, nasi świetni pracownicy, którzy to, że tak powiem, oblecieli, ale jest jeszcze jedna grupa bardzo ważna dla tej wystawy, kolekcjonerzy.
Bez dyrektora by nic nie było, no wiadomo. By powiedział, nie dam forsy na to gówno. Tak.
Szanowni Państwo, chciałem Wam podziękować za to, że z tak wielką życzliwością, bez żadnego strachu i no, że chcieliście nam pomóc. Jeździliśmy po różnych miastach w Polsce, wszędzie byliśmy przyjęci jak przyjaciele, za co serdecznie Wam dziękuję.
Ja też jeszcze muszę też dołączyć do tych podziękowań dla kolekcjonerów, bo dzięki nim niektóre obrazy mogę zobaczyć obok siebie pierwszy raz, bo tak to zawsze one znikały z pracowni i nigdy ich nie widziałem razem. Mogłem tylko marzyć o tym, a tutaj pełna satysfakcja, także wielki ukłon w stronę wszystkich kochanych kolekcjonerów naszych.
I pozdrawiamy Muzeum Narodowe w Krakowie.
Tak.
Następnym razem, jak będziemy pożyczać obrazy, zbudujemy im nowy gmach.
Proszę Państwa, katalog, album, książka jest do dostania na recepcji, dostępne, możecie Państwo zakupić. A ja już tak na koniec, nie będziemy, już chciałbym podziękować serdecznie Ryszardowi, że zgodził się, przywiózł tych prac dużo, 8, które...
79, 8. Nie, 80, ale 78 jest pokazane.
Jedna jest nasza.
<laughs> Dobrze.
A to już w ogóle miesza nam we łbie kompletnie.
A to już w ogóle. Dobrze, nie, bo to się nie da. Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki. Wielkie dzięki, naprawdę.
O, proszę cię bardzo.
Jesteście kochani.
Proszę Państwa, wystawa na parterze do Państwa dyspozycji, artysta też do dyspozycji, do rozmów.
O, kto pierwszy to? <laughs>
Zapraszamy na wystawę, a tutaj coś dla ciała.
Za ocean.